Koncert życzeń. Opowiadanie babuni z kraju chrześcijańskiego. Chodzę po domu na czworakach, na palcach, chowam się po kątach. Udaję starą salopkę, miotełkę do zamiatania. Nie rzucam się w oczy w ten sposób. Uśmiecham się do wszystkich, nawet do klamki. Słucham kroków. Kiedyś wsadziłam palec do garnuszka z miodem. Odezwały się głosy trąb, sąd ostateczny. Mdli mnie z miłości. Przedmioty mają zęby i pazury. Ta szafa, co stoi otwarta, to mamusia wasza i babcia. To krzesło, które przestawiają z kąta w kąt, to też babcia. Kochanej mamuni i babuni w dniu sto pierwszych urodzin, dwustu lat życia życzą syn, synowa i wnuki.